Te drobne cuda łączą się i są związane z moim całym życiem. Ja nigdy nie, prac- nie chciałbym pracować w hospicjum, bo tam ludzie umierają. No ale inne były, inne były plany co do mojej osoby. Okres konania jest również jednym z trudniejszych okresów, gdzie walczy również o ten niepokój z odchodzeniem pacjenta zły duch. Spotkaliśmy się i świeci piękne słońce i, i spotykam pięknych ludzi i to jest to, co jest już cudem, prawda? To, że urodziłem się, wiem, jestem przekonany, że to jest też cud, cud stworzenia. Te drobne cuda łączą się i są związane z moim całym życiem. Wspomnieliśmy o, o, o narodzinach, później były dzieciństwo, wiek, wiek edukacji szkolnej. Wszędzie gdzieś, gdzieś odnajdywałem te cuda i teraz jeszcze bardziej jestem o nich przekonany. Cudem jest również to, że w mojej rodzinie akurat miałem takie szczęście, że było dużo osób konsekrowanych. Były to moje ciotki, moje ciocie, już nieżyjące świętej pamięci, siostra Maria, siostra Stefania ze Zgromadzenia Sióstr Świętego Wincentego a Paulo, Zgromadzenie Miłosierdzia, potocznie nazywane Charity. Nie szaryt, szarytki, ale to chodzi o nie kolor habitu, tylko o miłosierdzie. W dzieciństwie również bardzo często odwiedzałem klasztor przy ulicy Tamka trzydzieści pięć oraz przy Nowogrodzkiej, gdzie był dom Baudouina. Jak dostałem się na studia i miałem praktyki robotnicze, z dumą założyłem biały fartuch. No i cóż, poleciałem szybko do sióstr Miłosierdzia na śniadanie w białym fartuchu. To gdzieś również tam była kaplica, zawsze ten czas modlitwy i powiem szczerze, że te okoliczności zawsze były dla mnie bardzo ważne i czułem się zawsze bezpiecznie. Myślę, że są takie cuda przyjaźni, które nadal się zachowują i to jest też następny taki, taki cud, gdzie to trwa, gdzie podtrzymujemy to, gdzie jest kontynuowane. Takim cudem, które, bo oczywiście tych cudów jest tak mnóstwo, <laughs> żebyśmy tutaj dużo czasu spędzili w redakcji, był również pierwszy dzień na bloku operacyjnym już jako lekarza, kiedy wyszedłem w przerwie po zabiegu do pokoju socjalnego. Ja zacząłem i pracowałem w szpitalu bielańskim, czyli wokół akacje, las. Otworzyłem okno i usłyszałem pieśń, która nie wiedziałem, nie mogłem jej odpowiednio zlokalizować, ale był to taki potężny śpiew. Słuchaj Jezu, jak Cię błaga lud. Ta pieśń gdzieś też um, była dla mnie ważna później w mojej pracy zawodowej, gdzie można się zwracać do Pana Jezusa. Słuchaj Jezu, jak Cię błagam, jak Cię błaga lud. To był czas, kiedy ta moja duchowość była związana z dużą aktywnością, aktywnością zawodową, mnóstwem dyżurów, ze zmęczeniem również. Jestem anestezjologiem, więc praca jest i specjalistą intensywnej terapii. Ta praca naprawdę jest intensywna i wyczerpująca, ale dotyczyła ratowania życia, ulgi w cierpieniu, działaniu, znieczulaniu chorych. I w pewnym momencie mój organizm też powiedział, hm, chyba się zaczął buntować troszeczkę, jeżeli chodzi o moje siły. Ale chciałbym jeszcze przytoczyć jedną rzecz, że ta walka o życie tego młodego człowieka, o życie pacjentów, gdzieś, gdzieś, gdzieś pojawiła się taka myśl, że ja nigdy nie, prac- nie chciałbym pracować w hospicjum, bo tam ludzie umierają. No ale inne były, inne były plany co do mojej osoby i gdzieś właśnie dostałem w łasce, bo bardzo dużą, dużą rolę przy, przywiązuję do łaski, jaką otrzymuję od Boga. Dostałem taką łaskę, że pozwoli mi zakładać hospicja domowe na terenie jedną Warszawy, drugie w Siedlcach, Sokołowie Podlaskim, Węgrowie. To taka przewrotność, że czasami nam się wydaje, że coś, coś zupełnie nie jest naszym planem, ale te plany gdzieś są nie tylko naszymi planami. Bardzo się cieszę z tego, bo to już mija dwadzieścia cztery lata od założenia Saint Vincent Medical Center. Nazwa angielska, ale patronem święty Wincenty a Paulo, czyli powrót do tych moich ciotek, do moich e, też księży, z misjonarzy i e, działalność dla tysiąca wielu, wielu, wielu pacjentów. Później dołączyłem do tego jeszcze z zespołem opiekę nad chorymi niewydolnymi oddechowo, gdzie jedyną pomocą było zastosowanie respiratorów. I tak to rozwija się cały czas, ale cały czas jest również u mnie to przekonanie, że Wiara nie tylko w siebie, nie tylko w pracowników, ale w, w Pana Boga jest bardzo dla mnie i bardzo często dla moich współpracowników bardzo ważna. Obecnie jest, zajmuję się, można powiedzieć, jestem w wieku emerytalnym, ale okazuje się, że, że w służbie zdrowia chyba <laughs> takiego pojęcia wiek emerytalny nie ma i, i przy deficycie lekarzy trzeba mieć nadal dużo sił, żeby pomagać. Obecnie interesuję się również taką, myślę, że ktoś by powiedział bardzo taką może modną dziedziną, jaką jest medycyna stylu życia, w ogóle styl życia ludzi. Może dlatego, że widziałem w hospicjum bardzo dużo osób, kiedy już choroba była na tyle zaawansowana, że nie można było leczyć przyczynowo, tylko leczyć objawy. Także pomyślałem sobie, że żeby nie dopuścić do tego, to trzeba bardzo dużo mówić o profilaktyce, o zdrowym stylu życia. I najlepiej to nie mówić, tylko robić. Wspomniałem już o sporcie, o aktywności fizycznej. Byłem również w drużynie piłkarskiej, która, która miała w swoich szeregach szereg znanych aktorów, artystów, muzyków. To było też bardzo duże przeżycie, ale chodziło o tę aktywność fizyczną. Obecnie no, może nie gram w piłkę, ale dużo gram w golfa i ruszam się, i pływam, i jeżdżę na rowerze. Nie jest to aż tak bardzo intensywne, ale staram się mieć proporcje, żeby to było komfortowe dla mojego organizmu. To, co mógłbym przekazać, to powiem, że paliłem papierosy, od dwudziestu siedmiu lat nie palę papierosów. Jest również taka teraz troska o, o zdrowe posiłki, nieprzetworzone, z, dość proste, ale zarazem, które spełniają wszelkie właściwości takiej zdrowej diety, czyli unikanie cukru, unikanie tłuszczów nasyconych. To są rzeczy, które są dla mnie ważne i które chciałbym osobom przekazać. Jeżeli nie dbamy o swoje ciało, tylko zabijamy, to działamy właśnie niezgodnie z przykazaniem piątym, co jest bardzo ważne. To samo odnosi się do, do również do, Do przyjmowania leków, że nie możemy wszystkich leków odrzucić i pójść w jakąś swoją drogę, że tylko dieta czy tylko sport. Tu, tutaj trzeba to naprawdę rozważyć i to najlepiej ze swoim lekarzem. Chciałbym nawet prosić o to, żeby, żeby na to bardzo zwrócić uwagę, na ten, na to, co możemy wpłynąć. To, to są drobne ćwiczenia, to są ćwiczenia, to jest ruch, to jest aktywność, to jest zdrowy sen, ale też również duchowość. Staram się jak najczęściej być w kościele. Daje mi to również bardzo dobrą kondycję, gdzie proporcje duchowości, wiary, wolności, uczciwości, miłości, prawdy dają możliwość działania, działania z radością, przekazywania tego. Fryderyk Ozanam, który, który również był związany z misjonarzami świętego Wincentego a Paulo, jego hasłem takim przewodnim była miłość i prawda. Ja bym dodał jeszcze do tego radość. Radość takiego dnia codziennego. Jeżeli mogę być dobrym dzieckiem Boga i pomagać, i przynosić ulgę w cierpieniu, i przynosić uśmiech, to chyba jest to takim narzędziem <laughs> Pana Boga chcę być, czyli tym dzieckiem. Empatia do pacjenta i nasza, nasze przekonania, nasz, nasza, nawet nasz stan psychiczny, fizyczny jest bardzo obserwowany przez pacjentów. Jeżeli jesteśmy w dobrej formie, a tak powinniśmy, tak w takiej formie powinniśmy być, szczególnie jeżeli dotykamy pacjentów, którzy są naprawdę ciężko chorzy, powinniśmy dać, dawać im bezpieczeństwo, dawać im empatię, pocieszenie, odejście, umieranie. Jest to, jest to ba- bardzo trudne, myślę, że również dla, dla pacjenta, dla, dla osób z otoczenia, rodziny. Ja wczoraj nawet chyba słuchałem takiego podcastu, który, który mówił, że ten okres konania jest również, właśnie przytoczone było, jednym z trudniejszych okresów, gdzie walczy również o ten niepokój z odchodzeniem pacjenta, no zły duch, zły duch. W tym momencie pogodzenie się i, i wiara może być tym czynnikiem, który łagodzi niepokój, lęk, potworne cierpienie. Ja cały czas abstrahuję od rzeczy, które my stosujemy, tak? Bo stosujemy leki przeciwbólowe, stosujemy tlen, stosujemy leki uspokajające. Także tu jest to dodatkowa rzecz, która może być włączona, jeżeli wierzymy. Zależność między zdrowiem duchowym a fizycznym można streścić w bardzo krótkim powiedzeniu. W zdrowym ciele zdrowy duch.
Więc ja jeszcze mogę to parafrazować troszeczkę, że w, ten, w zdrowym duchu jest również zdrowe ciało. Ja myślę, że tutaj bardzo ta relacja jest bardzo, bardzo ważna, nie tylko od strony medycznej, ale po prostu to nasze życie, to, to tu i teraz, jak się czujemy, co będziemy mogli zrobić, to jest właśnie ta dbałość o siebie, to jest to, że możemy wpływać w każdym naszym wieku. Najlepiej zacząć mieć dobre nawyki już, w, będąc młodym. Ale tak jak mówię, nie przekreśla to, że będziemy dbać o siebie w późniejszym wieku. Także myślę, że e, ta, te relacje, te nasze relacje duchowe, te nasze relacje osobiste, rodzinne, przyjacielskie, koleżeńskie, plus to, co możemy zrobić, czyli ta dieta, ta dobra dieta, ta prosta dieta, naprawdę niewyszukana, to jest samo zdrowie. Sen, relacje, relacje duchowe, tak. Tak, to jest prośba o zastosowanie tego.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.